Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale teraz znieść nie możecie. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy. Bo nie będzie mówił od siebie, ale powie wszystko, cokolwiek usłyszy i oznajmi wam rzeczy przyszłe. On mnie otoczy chwałą, ponieważ z mojego weźmie i wam objawi. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje. Dlatego powiedziałem, że z mojego weźmie i wam objawi. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, uroczystość Trójcy Przenajświętszej kończy czas Wielkiej Nocy, spowiedzi wielkanocnej, Komunii Świętej Wielkanocnej, tego uroczystego obchodu zmartwychwstania naszego Pana i można było powiedzieć tego, co staje się początkiem Kościoła. Śpiewaliśmy w pieśni na aspersję, na pokropienie, że dzięki Ci Boże, żeś otworzył nam drzwi Kościoła. I właśnie w tym Kościele ufundowanym na zmartwychwstaniu naszego Pana Jezusa Chrystusa, bo przecież wiemy, że gdyby Chrystus nie zmartwychwstał, to próżna by była nasza wiara, daremne przepowiadanie. A właśnie fakt zmartwychwstania Jezusa powoduje, że wyznajemy w Nim Pana i Mesjasza, więc idziemy za Nim. To właśnie fakt wejścia w Kościół daje nam także dostęp do tajemnicy Trójcy Świętej. To, co dla nas jest czymś oczywistym, chociaż może nie do końca jesteśmy w stanie to zrozumieć, bo jest to tajemnica życia wewnątrz Bożego, to jednak każdy z nas, wielo, każdy i każda z nas wielokrotnie wyznaje tajemnicę Trójcy Świętej, bo przecież wielokroć każdego dnia każdy z nas czyni znak Krzyża Świętego. Pewnie w wielu ustach kryje się chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu. Jest dla nas to oczywiste, że wierzymy w Trójcę Świętą, Boga, który jest trójjedyny. Słyszymy w Ewangelii, że Jezus mówi: jeszcze wam nie wszystko powiedziałem. Jeszcze nie jesteście wszystkiego w stanie pojąć. Dlatego widzimy, że Bóg dostosowuje swoje słowo, można powiedzieć, do poziomu słuchaczy. Dla Żydów, kraju, narodu, który był bardzo monolityczny, że tak się wyrażę, a jednocześnie wyznawał wiarę w jednego Boga. I ta wiara w jednego Boga, jak czytamy na kartach Pisma Świętego Starego Testamentu, okupiona była naprawdę, można powiedzieć, krwią.
Bo Żydzi nie patyczkowali się, zresztą dzisiaj jest podobnie, z tymi, którzy wyznawali wiarę w innych bogów. Dla niektórych ten Stary Testament rzeczywiście ocieka krwią, ale można było powiedzieć, że Żydzi mieli misję w świecie, przekonać do tego, że istnieje jeden Bóg. I teraz tłumacz im, że jest jeden Bóg, ale w trzech osobach. To zakrwawa na wielobóstwo, na politeizm. A przecież z tym wszystkim walczyli. Tak bardzo zabiegali o ten monoteizm. Dlatego Jezus mówi, jeszcze nie wszystko możecie znieść. Ale przyjdzie ten, który weźmie z mojego, a ja z kolei wezmę z tego, co Ojca i was pouczę. I można było powiedzieć, że od samego początku, kiedy Kościół chrzci w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, Kościół wyznaje, że Bóg jest jeden, ale w trzech osobach. Jak? Pewnie najpotężniejsze głowy teologiczne nie są w stanie tego wytłumaczyć, bo te jak pojmiemy dopiero wtedy, kiedy staniemy Bog- z Bogiem twarzą w twarz, oko w oko, tak mówiąc po ludzku. I będziemy poznawać również w tej przestrzeni niebiańskiej tajemnicę życia Bożego. Możemy bardziej zadać pytanie, dlaczego? Dlaczego Kościół tak wierzy? Dlaczego Kościół wierzy, że Bóg jest komunią, jednością trzech osób? Bóg jest miłością, powie święty Jan. I można było powiedzieć, że to już jest jakaś sugestia, podpowiedź, próba wytłumaczenia, dlaczego Bóg jest komunią osób. Jeżeli się kocha, to nie pozwala się na to, by ta miłość została wewnątrz. W zdecydowanej większości jesteście w związkach małżeńskich, ale pewnie każdy z nas tutaj obecny ma za sobą doświadczenie miłości. Ma świadomość tego, że miłość ma to do siebie, że ona nie wytrzymuje w człowieku, że ona domaga się wyjścia poza siebie, domaga się szukania spełnienia, szczęścia, nie tylko we własnym ja. Jeżeli Bóg jest miłością, a tak wierzymy za świętym Janem Apostołem, to można było powiedzieć, czyż to już nie pokazuje nam, że Bóg jest komunią osób? Że oprócz tego, że tej komunii, tej miłości Bóg nie zatrzymuje na sobie, by dać ją światu, bo wiemy, że to jest motyw stworzenia świata, stworzenia człowieka. Bóg zechciał się podzielić sobą, podzielić się miłością, zatem na miłość, która jest na zewnątrz.
Ale można było powiedzieć, ta miłość także dotyka Boga od wnętrza. Dlatego mamy trzy osoby. Nie jedną osobę, która zmienia rolę i raz jest Ojcem, raz Synem, raz Duchem, ale mamy trzy odrębne osoby, których jednym wspólnym mianownikiem jest Boża natura. Natura właśnie bycia Bogiem. Bóg jest Ojcem, ale Bogiem jest również Syn, ale również Bogiem jest również Duch Święty. I kiedy wyznajemy wiarę w Boga, to widzimy komunię trzech osób, bo widzimy miłość. Można było powiedzieć, że każdy z nas stworzony na obraz i podobieństwo Pana Boga ma w sobie pragnienie miłości. Ma w sobie pragnienia życia nie tylko dla siebie. Ma w sobie pragnienia spełnienia się poprzez dar, poprzez bycie dla. I rozumiemy to, można było powiedzieć, podskórnie, intuicyjnie. Czyż o miłości trzeba tłumaczyć dla małżonków? Dla tych, co mają i pięć lat małżeństwa, ale i dla tych, co mają i trzydzieści, pięćdziesiąt lat małżeństwa? Czyż wam trzeba tłumaczyć, że miłość to jest właśnie ciągły dar dla? Że to chodzi o to, by człowiek nie żył tylko z myślą o siebie, o sobie? Czyż kapłanowi, nie tylko temu, który ma pięć lat kapłaństwa, ale i temu, co i ma pięćdziesiąt i sześćdziesiąt. Czyż trzeba tłumaczyć, że kapłaństwo również nie realizuje się poprzez to, że staje się darem? Kapłan nie jest kapłanem dla siebie samego. Tak jak mąż nie jest mężem tylko dla siebie samego, żona nie jest żoną tylko dla siebie samego, siebie samej. Ale właśnie jest po to, by tę miłość, by te swoje ja dzielić, pomnażać, wydawać. Zatem można było powiedzieć, że zrozumie Trójcę Świętą, zrozumie wiarę w Boga Trójjedynego człowiek, który żyje na wzór właśnie tej miłości. Bo rzeczywiście, kiedy żyjemy na sposób daru, kiedy rzeczywiście udaje nam się zapomnieć o sobie, albo inaczej, nie myśleć tylko o sobie, to można było powiedzieć, stajemy się namacalnymi wyznawcami Boga, który jest miłością. Po tym poznawano, poznawano chrześcijan pierwszych wieków. Nie po katechezach, nie po słowach, ale poznawano po życiu, po życiu miłością. A skąd człowiek ma czerpać tą siłę do tej miłości, jak właśnie nie od Boga?
Ja wiem, że dla nas trudno jest tu jedność zrozumieć, bo mamy świadomość tego, jak ta jedność wiele kosztuje. Jak ta jedność kosztuje wiele właśnie w małżeństwach. I widzimy, jak ta wierność, jedność małżeństwa bywa często zagrożona. Rozumiemy, jak często trudno budować jedność w narodzie. Przecież na naszych oczach ten nasz naród jest pęknięty na pół. Tak można powiedzieć ogólnie. I widzimy, jak trudno zbudować wspólnotę. Jak trudno budować jedność. I dlatego być może o tej jedności trudno mówić. Widzimy tą wielką różnorodność. Może gdzieś jest pokusa wszystko zunifikować, wszystko ujednolicić. Ojciec nie jest synem, syn nie jest duchem. Trzy osoby różne, a jednak jedno. I można było powiedzieć, że jako Kościół, jeżeli chcemy budować tą jedność, chcemy budować tą miłość, musimy mieć cały czas wzór w Bogu, musimy cały czas odnosić się do Boga. Dlatego jedności w kapłaństwie, jedności w małżeństwie, jedności w narodzie, w rodzinach. I można tak mnożyć te przykłady. Nie da się zbudować bez odniesienia do tego wzoru, do tego ideału, do ideału, który jest w Bogu. Bez Boga człowiek będzie zatrzymywał się na swoim ja. Bez Boga człowiek będzie pytał, a ile jeszcze ja? Jak długo jeszcze ja? Bez Boga człowiek będzie ciągle pytał, ile ja jeszcze z tego będę miał? Ile jestem z tego w stanie jeszcze wyciągnąć? Ale sami przyznacie, że takie małżeństwo z takim myśleniem, kapłaństwo z takim myśleniem byłoby koszmarem. Byłoby czymś, co jest raczej parodią, wykrzywieniem miłości małżeńskiej czy miłości kapłańskiej. Właśnie kiedy człowiek potrafi kochać, ale kiedy czerpie ten wzór miłości od Boga, który jest jednością, to można powiedzieć, jeżeli ma siłę Bożą, ma moc Bożą, to jest w stanie pokonać to wszystko, co tą jedność ludzką, międzyludzką chce zniszczyć, a zawsze ostatecznie to, co będzie nas niszczyło, to zawsze ostatecznie będzie grzechem. To właśnie to, co chce nas zamknąć na siebie samego. Jeszcze jedna intuicja, bo kiedy mówimy o tajemnicy Trójcy Świętej, to mówimy o intuicjach, o pewnych domysłach, wyobrażeniach, wielce uprawdopodobnionych, ale są to jednak nasze intuicje.
Bóg jest komunią osób. I tak popatrzmy na siebie samego, na siebie samą. Czyż nie jesteśmy naprawdę obrazem Boga? Czyż w nas samych nie widzimy tego, co często podkreślam, tej troistości naszej natury? Czyż nie widzimy w sobie samym, w sobie samej nie tylko tego, co cielesne, nie tylko tego, co potrzebuje w nas potrzeb fizycznych, biologicznych, chemicznych, organicznych, można to mnożyć te nazwy. Przecież dostrzegamy w sobie całe życie cielesne, te przyrodzone, biologiczne, ale także patrzymy na nasze życie duchowe, to co nazwiemy od greckiego psyche, życiem psychiki. Patrzymy na nasze uczucia, na nasze emocje, na nasze pragnienia, marzenia, na nasze konstrukty myślowe. Patrzymy na naszą wyobraźnię, na nasz intelekt, na nasz rozwój, na nasze ambicje. To też mówi o nas. Tak jak ciało nas jakoś określa, to cały ten świat ducha, cały świat psychiki, on również jest szczególnym komponentem każdego z nas. Ciałem możemy niekiedy być do siebie podobni. Czasami mówią podobnie jak dwie krople wody. I czasami można powiedzieć, rodzice mają bliźniaków, że tak jak z Jackiem i Plackiem trzeba było odróżniać za pomocą liczenia włosów, jak to matka robiła w tej opowieści. Ale sami dobrze wiecie, że chociaż dzieci niekiedy bywają prawie że identyczne, to inne charaktery, inna duchowość, inne życie psychiczne. Nie da się spotkać tak bardzo do siebie podobnych ludzi od tego konstruktu psychicznego. Ale nie wolno nam zapominać również o tym trzecim elemencie, który jest w każdym z nas, zapisanym już nie z urodzenia, nie z przyrodzenia, nie z biologii, ale właśnie danym szczególnie przez akt stwórczy, czyli to, co jest w nas nadprzyrodzone, to, co jest w nas z duszy. I patrzcie, jak ta kompozycja człowieka, jak ta struktura każdego z nas, każdej z nas mówi nam o Bogu. Tak jak Bóg jest jednością Ojca i Syna i Ducha, tak można powiedzieć, że człowiek staje się jednością, kiedy właśnie dostrzega w sobie i żyje w sobie właśnie w tej troistości swojej natury. Człowiek to nie tylko ciało, człowiek to nie tylko duch, psychika, człowiek to nie tylko dusza. Człowiek to, można powiedzieć, odzwierciedlenie miłości Pana Boga w tych wszystkich trzech komponentach. Więc wyznawamy, wyznajemy wiarę w Boga wtedy, kiedy potrafimy żyć miłością, wtedy, kiedy w imię krzyża Łamiemy własne ja. Kiedy czynimy znak krzyża nie tylko na naszym czole, ramionach, sercu, ale kiedy rzeczywiście czynimy znak krzyża przez to, że kochamy, że odchodzimy od własnego ja, a to jest chyba największy krzyż. Ale również wyznajemy wiarę w Boga Trójjedynego wtedy, kiedy żyjemy w pełni jako ludzie, respektując te wszystkie trzy sfery, tą całą strukturę człowieczeństwa, nie zaniedbując jednej kosztem drugiej, ale kiedy widzimy siebie w komunii i również drugiego człowieka, postrzegamy w komunii tej trzech struktur, trzech elementów. Bo skoro ja jestem duchem i duszą i ciałem, to również w relacji, którą chcę budować z Tobą, muszę widzieć nie tylko ciało, nie tylko ducha, nie tylko duszę, ale Ciebie całą, Ciebie całego, Ciebie całą. Zatem cała nasza natura, całe nasze człowieczeństwo jest pięknym hymnem na cześć Boga Trójjedynego. I daj Boże w Trójcy Jedyny, byśmy wyznawali tę wiarę nie tylko ustami, ale naszym życiem. Życiem człowieka stworzonego na obraz i podobieństwo Boga. Amen.